Każdy drugi oddech, który właśnie wziąłeś, zawdzięczasz oceanowi. Nie lasom amazońskim, nie drzewom w twoim parku, ale niewielkim, niewidzialnym organizmom dryfującym w morskiej wodzie. Organizmy te produkują więcej tlenu niż wszystkie lasy na Ziemi razem wzięte, a większość ludzi nawet nie wie o ich istnieniu. Zostań ze mną, a odkryjesz, jak ocean naprawdę oddycha i dlaczego twoje życie zależy od tego, co dzieje się pod powierzchnią wody. Zacznijmy od prostego faktu, który zmieni twoje postrzeganie oceanów. Kiedy myślisz o źródłach tlenu na Ziemi, prawdopodobnie wyobrażasz sobie gęste lasy, wysokie drzewa i zielone liście. To naturalne skojarzenie. W końcu uczono nas w szkole, że rośliny produkują tlen poprzez fotosyntezę, ale istnieje ogromna część tej historii, o której rzadko się mówi. Ocean pokrywa 71% powierzchni naszej planety i to właśnie tam odbywa się największa produkcja tlenu na Ziemi. Nie chodzi tu jednak o rośliny w tradycyjnym tego słowa znaczeniu. W oceanach nie rosną drzewa ani krzewy. Zamiast tego mamy do czynienia z czymś znacznie bardziej fascynującym i jednocześnie fundamentalnym dla życia na naszej planecie. Są to fitoplankton, mikroskopijne organizmy unoszące się w górnych warstwach oceanu. Gdy mówię mikroskopijne, mam na myśli naprawdę maleńkie stworzenia. Większość z nich jest tak małych, że potrzebujesz mikroskopu, żeby je w ogóle zobaczyć. Niektóre mają zaledwie 1 mikrometr średnicy, czyli tysięczną część milimetra. Ale nie daj się zwieść ich rozmiarowi. Te niewielkie organizmy są prawdziwymi gigantami, jeśli chodzi o produkcję tlenu. Szacuje się, że fitoplankton produkuje od 50 do 85% całego tlenu w atmosferze ziemskiej. To oznacza, że statystycznie rzecz biorąc, co drugi oddech, który bierzesz, pochodzi z oceanu. Gdy wdychasz powietrze teraz, w tej chwili, prawdopodobnie połowa cząsteczek tlenu trafiających do twoich płuc została wyprodukowana przez te mikroskopijne organizmy gdzieś na oceanach świata. Jak to dokładnie działa? Fitoplankton, podobnie jak rośliny lądowe, przeprowadza fotosyntezę. To proces, w którym organizmy wykorzystują energię słoneczną do przekształcania dwutlenku węgla i wody w cukry, które służą im jako pożywienie. Ubocznym produktem tej reakcji jest tlen, który jest uwalniany do wody, a stamtąd przedostaje się do atmosfery. To dokładnie ten sam proces, który zachodzi w liściach drzew, tylko że odbywa się on w mikroskopijnej skali, w miliardach i miliardach malutkich komórek rozproszonych po całym oceanie. Kluczowym graczem w tej historii jest grupa fitoplanktonów zwana cyjanobakteriami. Są to jedne z najstarszych organizmów na Ziemi, istniejące od ponad 3 miliardów lat. To właśnie cyjanobakterie jako pierwsze na naszej planecie zaczęły produkować tlen w procesie fotosyntezy.
Zanim się pojawiły, atmosfera ziemska praktycznie nie zawierała wolnego tlenu. To one zmieniły skład atmosfery, umożliwiając ewolucję bardziej złożonych form życia, w tym ostatecznie nas, ludzi. W pewnym sensie każdy oddech, jaki kiedykolwiek wziąłeś, zawdzięczasz tym starożytnym bakteriom i ich współczesnym potomkom. Ale fitoplankton to nie tylko cyjanobakterie. W skład tej grupy wchodzą też diatomeje, czyli okrzemki, maleńkie organizmy otoczone pięknymi, szklistymi pancerzykami z krzemionki. Pod mikroskopem wyglądają jak miniaturowe dzieła sztuki, symetryczne i rzeźbione. Są też dinoflagelaty, organizmy z dwoma wiciami, dzięki którym poruszają się w wodzie. Niektóre z nich są odpowiedzialne za zjawisko bioluminescencji, czyli świecenia morza w nocy, które możesz czasem zobaczyć na plażach. Teraz pojawia się interesujące pytanie. Jeśli fitoplankton jest tak mały i niewidzialny, jak możemy w ogóle wiedzieć, że tam jest i co robi? Odpowiedź tkwi w technologii satelitarnej. Satelity obiegające Ziemię mogą wykrywać chlorofil, zielony barwnik, którego fitoplankton używa do fotosyntezy. Na mapach satelitarnych obszary oceanów bogate w fitoplankton świecą się na zielono lub niebiesko-zielono, podczas gdy obszary ubogie w życie biologiczne są głęboko niebieskie, niemal czarne. Te mapy pokazują nam coś fascynującego. Fitoplankton nie jest równomiernie rozłożony w oceanach. Tworzy ogromne kwiaty, czasem rozciągające się na setki kilometrów, które pojawiają się i znikają w zależności od pory roku, temperatury wody i dostępności składników odżywczych. To prowadzi nas do kolejnego ważnego aspektu oceanicznego oddychania. Ocean nie produkuje tlenu w sposób stały i równomierny. Jest w tym rytm, cykl, prawdziwy oddech. Wiosną i latem, gdy dni są dłuższe i więcej światła słonecznego dociera do powierzchni wody, fitoplankton rozmnaża się w oszałamiającym tempie. Te okresy intensywnego wzrostu nazywamy kwitnieniem fitoplanktonu. W ciągu kilku tygodni populacja mikroskopijnych organizmów może eksplodować, zwiększając się tysiące razy. Woda staje się gęsta od życia, zmienia kolor z przezroczystego na zielonkawy lub brunatny. Podczas tych kwitnięć produkcja tlenu gwałtownie wzrasta. Ocean dosłownie wdycha dwutlenek węgla i wydycha tlen w tempie, które trudno sobie wyobrazić. 1 litr wody oceanicznej może zawierać miliony komórek fitoplanktonu, a każda z nich przeprowadza fotosyntezę.
Pomnóż to przez objętość całego oceanu i otrzymasz skalę produkcji tlenu, która przyćmiewa wszystko, co dzieje się na lądzie. Jesienią i zimą, gdy dni się skracają i woda staje się zimniejsza, aktywność fitoplanktonu maleje. Produkcja tlenu spada. Ocean jakby zwalnia swój oddech, przechodzi w stan mniejszej aktywności. Ale nigdy nie przestaje całkowicie. Nawet w środku zimy, nawet w najciemniejszych głębinach, gdzieś na powierzchni oceanu, fitoplankton nadal przeprowadza fotosyntezę, nadal produkuje tlen, na którym polegamy. Jest jeszcze jeden aspekt tego procesu, który sprawia, że ocean jest tak krytycznie ważny dla życia na Ziemi. Fitoplankton nie tylko produkuje tlen, ale też pobiera dwutlenek węgla z atmosfery. To czyni oceany jednym z największych pochłaniaczy węgla na planecie. Rocznie ocean absorbuje około 25% całego dwutlenku węgla emitowanego przez działalność człowieka. Bez tego efektu zmiany klimatu postępowałyby znacznie szybciej, niż obserwujemy to obecnie. Gdy fitoplankton umiera, jego komórki opadają na dno oceanu. Część tego węgla, który związały podczas życia, zostaje pogrzebana w osadach morskich, skutecznie usuwając go z atmosfery na tysiące lub miliony lat. Ten proces, zwany pompą biologiczną, jest naturalnym mechanizmem regulacji klimatu Ziemi. To jeden z powodów, dla których zdrowe oceany są tak ważne w kontekście walki ze zmianami klimatu. Ale jest problem. Oceany ocieplają się. Wraz ze wzrostem temperatur na całym świecie temperatura wody oceanicznej również rośnie. To ma głęboki wpływ na fitoplankton. Cieplejsza woda zawiera mniej rozpuszczonych składników odżywczych, które są niezbędne dla wzrostu fitoplanktonu. Jednocześnie wyższe temperatury mogą zaburzać naturalne cyrkulacje oceaniczne, które przynoszą składniki odżywcze z głębin na powierzchnię. W rezultacie w niektórych rejonach oceanów obserwujemy spadek produktywności fitoplanktonu. Badania satelitarne pokazują, że w ciągu ostatnich kilku dekad globalna biomasa fitoplanktonu zmniejszyła się o około 1% rocznie. Może to nie brzmi jak dużo, ale pamiętaj, że mówimy o organizmach, które produkują połowę tlenu, którym oddychamy. Spadek o 1% rocznie przez kilkadziesiąt lat może mieć poważne konsekwencje nie tylko dla produkcji tlenu, ale też dla całego łańcucha pokarmowego oceanu. Fitoplankton jest podstawą tego łańcucha. Małe rybki jedzą fitoplankton, większe rybki jedzą małe rybki, a na szczycie są drapieżniki jak tuńczyki, rekiny i wieloryby. Jeśli fitoplankton cierpi, cierpi cały ekosystem. Istnieje też zjawisko nazywane zakwaszaniem oceanów. W miarę jak oceany pochłaniają więcej dwutlenku węgla z atmosfery, CO2 reaguje z wodą morską, tworząc kwas węglowy. To obniża pH oceanu, czyniąc go bardziej kwaśnym.
Dla niektórych rodzajów fitoplanktonu, zwłaszcza tych z wapiennymi lub krzemionkowymi pancerzykami, bardziej kwaśna woda utrudnia budowanie i utrzymanie ich ochronnych struktur. To kolejne zagrożenie dla tych kluczowych organizmów. Co możemy zrobić? Przede wszystkim musimy zrozumieć, że zdrowie oceanów jest bezpośrednio połączone z naszym własnym zdrowiem i przetrwaniem. Ochrona oceanów nie jest tylko kwestią ratowania wielorybów czy raf koralowych, chociaż to też jest ważne. To kwestia zachowania systemów, które sprawiają, że nasza planeta jest nadal możliwa do życia. Redukcja emisji dwutlenku węgla, ograniczenie zanieczyszczeń trafiających do oceanów, ochrona morskich obszarów chronionych – wszystko to ma znaczenie. Naukowcy na całym świecie intensywnie badają fitoplankton, próbując zrozumieć, jak zareaguje na zmieniające się warunki. Niektórzy badacze eksperymentują nawet z metodami zwiększenia produktywności fitoplanktonu poprzez sztuczne nawożenie oceanów żelazem, składnikiem odżywczym, którego często brakuje w wodach oceanicznych. Pomysł jest taki, że dodając żelazo, możemy wywołać masowe kwitnienie fitoplanktonu, które pochłonie więcej dwutlenku węgla. To kontrowersyjny pomysł z wieloma niewiadomymi, ale pokazuje, jak poważnie traktujemy rolę fitoplanktonu w systemie klimatycznym Ziemi. Wracając do tego obrazu oddychającego oceanu, jest w tym coś głęboko poruszającego. Ocean nie jest martwym zbiornikiem wody. To żywy, oddychający organizm, pulsujący życiem od powierzchni po najgłębsze rowy. Każda fala, każdy przypływ i odpływ to część tego oddychania. A my, istoty lądowe, jesteśmy nierozłącznie związani z tym oddechem. Nasze płuca napełniają się tlenem, który był częścią tego cyklu, który podróżował z mikroskopijnej komórki fitoplanktonu gdzieś na Pacyfiku, przez kolumnę wody, przez powierzchnię morza do atmosfery, na wietrze przez kontynenty, aż w końcu do twoich płuc. To jest prawdziwa magia natury. Nie potrzeba czarów ani cudów. Wystarczy zrozumieć, jak działają podstawowe procesy biologiczne i chemiczne, aby zobaczyć, jak niesamowicie wszystko jest ze sobą połączone. Twoje życie dosłownie zależy od zdrowia organizmów, których nigdy nie widziałeś, które żyją w środowisku, w którym nigdy nie byłeś, ale które są tak samo ważne dla twojego przetrwania jak serce bijące w twojej piersi. Jeśli ocean i jego niewidzialny świat cię zafascynowały, zostaw subskrypcję tego kanału. Polub ten film, jeśli następnym razem, gdy będziesz nad morzem, spojrzysz na nie z nowym szacunkiem. Udostępnij go tym, którzy powinni wiedzieć, że każdy ich oddech jest prezentem od oceanu. Bo w końcu wszyscy jesteśmy częścią tego samego oddychającego systemu.